Cześć, z tej strony Aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w The Legend of Zelda Phantom Hourglass. Kolejny odcinek w świątyni na wyspie Isle of the Ruins. Tak, to jest wyspa ruin. I całkiem dużo tutaj jest do zrobienia. Zaraz, co ja mam tutaj zrobić? Co mi to dało, że jestem tutaj? A, nic. A, zaraz, gdzie ja mam iść? Tak. Gdzie jest oficjalna droga, że tak powiem? Czy po prostu muszę znowu strzelić z łuku pewnie? Ta. Oczywiście. Okej. No, czyli muszę tutaj po prostu zeskoczyć. I tyle. I tu mogę się dostać z powrotem za jakiś czas, ale dobra. Okej. Mam wrażenie, że mogę tutaj wysadzić bombą. Coś. Nie, no myliłem się. Nie da się. Dobra, czyli muszę iść na dół. Gdzie ja jestem? Tutaj są drzwi do bossa już, tak? Tak, ale... Mogę tam strzelić? Dobra, to nic nie daje. A tutaj? Co jest? Dobra, tam coś, jacyś przeciwnicy widzę, że są. A tutaj? A, tutaj jest... Tam są schody. A, czyli tutaj już byłem. Na tym poziomie nie ma skarbu. Dobra, czyli muszę teraz się zająć tym. O. Dobra, jak to teraz <laughs> mam zrobić? O, bo nie mam pomysłu. Okej. No ale co z tego wynika? Nic, tak naprawdę.
Teraz mogę zrobić tak i tak. I analogicznie zrobić z tej strony. Bo jak stoję na tych kafelkach, no to one się nie zmieniają. Dobra, tutaj mam z głowy. A. Nie no, to było w sumie nie takie głupie. Dobra. Okej, mam to. Czy nie jest jeszcze tak ze mną źle, jeśli chodzi o myślenie? Przynajmniej dzisiaj. Dobra, tędy. Znowu jestem tutaj. Mogę tak przez ścianę? Nie mogę. Okej. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj. Tu są kafelki. Boing, oink. Jeju, jak patrzę na tą mapę, to jeszcze tyle tutaj do zrobienia jest. Trzy skarby są na tym poziomie. Warto by zaznaczyć, gdzie to jest. Okej, go ahead. O, z tej pozycji mogę się dostać do góry, ale... Open the path. Jak mam się tam do góry dostać? Że stąd? Nie no, stąd nie dosięgnę. Dobra, to jeszcze wyżej muszę. A tutaj mogę strzelić z łuku. W którąś ze stron. A tutaj nie za bardzo. No tutaj już lepiej. A i to strzela. Dobra, czyli muszę teraz użyć znowu. Mogę tam się dostać grappling hookiem? Nie mogę. No dobra, czyli muszę to przekręcić. Dobra, chyba to w dobrą stronę przekręciłem. Ta. I znowu woda.
Aha, czyli teraz mogę tutaj przejść, dobra. Myślałem, że to coś innego zrobi. I znowu zabawa. Zabawa. Przekładanie klocków. O, dobra, jak to... Stanę tutaj. Okej. I teraz tutaj. Nie? Zaraz. Czemu nie? Red and blue when they are aligned. True form of the... What? Że co? O co tu chodzi? Zaraz. A, nie mogę stąd przeczytać. Red and blue when they are... Aha, czyli nam na jednej planszy muszą być chyba czerwone klocki, a na drugiej niebieskie. Druga plansza jest tutaj zaraz pode mną. O, i teraz jak tam się dostać? Bo teraz chyba tam zalało wodą. Aha, dobra. Ale jestem tępy. Tępy i głupi. Muszę tam strzelić po prostu. A może w ten sposób. I znowu woda opada. Mogę się tam teraz dostać na dół? Czy coś zrobić? Nie. To jak ja mam to zrobić? Halo. Dobra, jeszcze raz zobaczmy, co tu jest na dole. Ewidentnie nie da się... Nie mam pomysłu. Tak, nie mam pomysłu, jak mogę się tam dostać, bo... Tu nic nie ma ciekawego. Tu jest ten trójkąt. Co jest tutaj? Aha, tutaj jest zamknięte przejście i tyle. Jeszcze raz do góry. Co jest tutaj? Mogę tam coś zrobić w ogóle? O, nie za bardzo.
Ha, ha, ha. Jeszcze raz, woda do góry. No i woda na dół. Mam pewien pomysł, ale chyba nie o to chodzi. Mogę na przykład bombę tam rzucić. Coś to da na przykład. Nie, zdecydowanie to nic nie dało. Jeszcze raz, bo... No kurde, no. Ha, ha, ha. Tędy nie mogę nic zrobić na pewno? Nie, tak nie mogę. Tak też nie mogę. Cholera, nie wiem, co zrobić. I to jest smutne dosyć. Jeszcze popróbuję tutaj do końca tego odcinka, może coś wymyślę, albo się teraz wrócę gdzieś tam do tyłu. No teraz się wrócę. Zobaczę, co tam. Może coś z tyłu pominąłem po prostu. A ja tu kombinuję. Nie wiem, co tu mogłem pominąć. Ciężko tutaj cokolwiek pominąć. Zaraz, tam było jeszcze... Jestem tutaj. Co mi da to... Aha, jestem w tym miejscu. No i co z tego? Nic z tego tak naprawdę nie wynika. Przyszedłem stąd. Nie no, nie ma innej rady, jak tam coś kombinować, ale... No cholera jasna. Nie wiem. Nic tu nie zrobię. A czemu to się w ogóle przestawiło? To jest też dobre pytanie.
Może muszę to naprawić. Albo coś. Nie, nie sądzę, bo to mi otworzyło ten most. Więc to już jest zrobione, dobra. A co jest napisane tutaj? Open the path. Create the true form here. What the hell? O co tu chodzi? Może mogę się jakoś... Zaraz. A, mam pewien pomysł. A, nie mogę z tej pozycji? To mnie nie urządza. Dobra, jeszcze zobaczę sobie tutaj do góry coś. Muszę się tam dostać na drugą stronę znowu. Ach, to się przestawiło, nie zauważyłem. Ej, czemu to? Okej. Dobra, dotrę tam i skończę odcinek, bo między odcinkami coś wymyślę. Nie będę się głowił nad tym, nie wiem, pół godziny. Dobra, dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie. Cześć.